I fuck with devils. I'm a rebel. Big city god, bitch, I got several. Bitch, I fuck with devils.
Siemano, witajcie, z tej strony SerbiX, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was na serii od Janusza do Mariusza, bo to tak, tak. Yy, w dzisiejszym odcinku właśnie zajmiemy się szybkim nawozami. Serio, dzisiaj będzie szybki odcinek, ponieważ no, za bardzo nie mam czasu. Yy, jeszcze w dodatku trochę... O kurde mać, Jezu, to ta... W dodatku trochę jeszcze chyba burza idzie? W sumie to, to nie wiem, czy idzie burza, czy, czy nie. A, ciul. Yy, także dzisiaj szybkie nawozy New Hollandem. Yy, polecimy. Gdzie tu warsztat jest? Mhm. Hmm. Yy, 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 yy. Czyli nie kupiłem warsztatu, tak? No. No to zarobiliście. Czyli dzisiaj będzie pryskanie. Znaczy... A nie, jednak jest warsztat tutaj. No i pan Paweł, no i jedziemy. Także dzisiaj tak trochę mam mało czasu, ale spróbuję jakoś to nagrać tak na, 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 na szybko. Ogólnie teraz mi się specjal wrzuca na sto subskrypcji. A i tak, ogólnie bardzo chciałbym wam podziękować za sto subskrypcji. Teraz jest aktualnie jakieś <clears throat> sto jedenaście subskrypcji. Także, no co, co bym, co bym mógł tutaj powiedzieć? Bardzo dziękuję serdecznie, dziękuję bardzo za te właśnie sto subskrypcji. Nie wiedziałem, że to, że to kiedyś się stanie w ogóle, że ja taki, taki wynik będę miał na YouTubie w ogóle, pff, to, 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 co to się stanęło. Ale bardzo dziękuję widzowie. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej, bo na sto, sto, sto pięćdziesiąt subskrypcji leci kolejny specjal. Już mam w planach go, w planach tylko mam. Tak jeszcze tak, tak, tak to, to nie wiem jak to wypali, ale mam plan. Mam pomysł. Kurde. Hello darkness, my friend. Musimy zjechać Masejem se. Bo ostatnio siałem i się wy... <laughs> I się wyrąbałem.
Dobra, trudno, przejadę przez pole, bo czasu naprawdę nie mam tak za dużo, także chcę na szybkości to nagrać, bo, bo tak, bo to wiecie. Dobra, tutaj sobie go ustawimy, stój. Eee, szybko, napełnij pan to. Musimy szybko jakoś dwa pola obskoczyć. Jakoś tam może damy radę. Czyżby się nawóz skończył? Nie no, jest, jeszcze jest. Dobra, załadujemy sobie cały ten rozrzutnik, niech będzie. pięć tun. Dobra, także lecimy. Bez pitulinia lecimy. Tutaj walnę. O, bardzo ładnie. Dobra, lecimy z nawozami. Bo musimy na roz, na, nawo, na, nawozić ten nasz owiec, żeby miał splon stokrotny, bo, bo, bo chcę, chcę jak najwięcej zabrać, żeby te kunie mieli jeść, bo szczerze powiedziawszy, zostało mi tylko dziesięć odcinków, a muszę kupić jakiś land. Bo obiecałem, że na pięćdziesiąty odcinek będzie las. Chyba tak, nie? Tak. Na setny będzie bawełna, a na pięćdziesiąty jest las. Teraz tak pomyśleć, który by tu... Najpierw chyba ten sobie powycinamy. A później najwyżej kupimy jakiś tamten, może to tam w oddali stoi. Coś takiego, nie? Ogólnie tutaj jeszcze nie wyrósł, nie wyrósł ten owies tutaj, ale... Ponieważ ten owies siałem później trochę, bo nie miałem czasu, a... W sumie to... W... Kiedy to siałem? Wczor-, wczoraj rano chyba siałem. Także posiałem to. No. Nie git. Także ten już jest specjal się wrzucił chyba, bo to tam trzy minuty miały się wrzucać. Ogólnie teraz to się odcinki szybko wrzucają. No ja, ja jestem zadowolony. Hmm, sto czterdzieści pięć tysięcy, a las ten sto, sto pięćdziesiąt siedem. Czyli jakby nie patrzeć, konie by się przydały i to tak w ciul. Konie by się przydały, no powiem szczerze, żeby się przydały serio, bo skoro jeden koń kosztuje pięćdziesiąt tysięcy, no to można go sprzedać za pięćdziesiąt tysięcy, no to no serio, to taka kasa to... No to widzicie, y, cztery konie już mam las kupiony, no nie?
Także spoko. No ale na, na razie żadnych zwierząt nie mamy. Jak będziemy... Owies na razie mi rośnie. Także pojedziemy sobie siano, w sianokosy, żeby właśnie mieć ten, ten trawę dla krów. Mam tam specjalny silos, gdzie można to właśnie wysypać, żeby ta trawa się była przechowana. Słomę mam dwa silosy, w sumie to mam trzy silosy na słomę yy, i na siano, chyba, nie wiem. Ale jest tego dużo, także jakieś pół, pół miliona. Tutaj jest w tych silosach, co stoją drewniane, to masz pół miliona, yy, z pięćset tysięcy ton, nie, pięćset, nie, pół miliona ton yy, może się zmieścić słomy, plus tamtym jeszcze jakieś coś też koło stu chyba ton, czy stu tysięcy ton. Także jest tego sporo, będzie tego sporo. Dobra. Łogiń na jedenastkę. Dobra, byku. Dawaj, pokaż na co cię stać. Pokaż na co cię stać. Dobra, skręcaj pan. O, tu walnie. <laughs> Haha, wiedziałem. Ja to normalnie umiem przyszłość przewidzieć, no nie? Normalnie tego. Tako, tego. Run. Szybko, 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 tam w odcinę rób. Już rozkładaj pan. A, tu też jeszcze nie wyrosło, widzę. No to ciul. Dobra, tempomat se włączymy, niech jedzie. No. Nie no, ogólnie się fajnie gra. Tak, tak, fajnie się nagrywa. No, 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 no. Ale nie no, to co żeście zrobili z moim kanałem, to rozdupcyło mnie całkiem. Ale dziękuję bardzo serdecznie. Dziękuję, dziękuję wszystkim, którzy dali mi subskrypcję. Także, no, dziękuję bardzo serdecznie. Yy, no i co? No i nic. To co ma być? E? Co ma być, to będzie. O. Dobra, koniec tulinia, bo trzeba robić. Trzeba robić, bo się samo nie zrobi.
Halo? Policja? O, tam jeszcze sąsiadowi trochę, żem nawozu obsiął. O, teraz też, o. Sąsiad, ty ciulu, od-, musisz mi odkupić dwa, dwie tony tego nawozu. Bo ja tu yy, je, jęczmień, nie. Pszenicę? Nie. Mhm, czyli... Czekajcie, już liczyłem chyba koszt zwierząt, nie? Napiszcie, bo tam chyba w kilku ostatnich odcinku chyba liczyłem, ile pieniędzy wyjdzie mi na zwierzęta. To chyba tak coś mi się wydawało, że około osiemdziesięciu tysięcy? Czy coś takiego? dziesięć krówek i osiem koni. Uno, do, uno, do, tre, quattro. Tu, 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 tu. A nie, na sto pięćdziesiąt subskrypcji szykuje się gruby projekt. I byłbym bardzo zadowolony, gdybyście wbili właśnie to sto subskrypcji, sto pięćdziesiąt subskrypcji do końca roku. Chociaż ja bym wolał do końca wakacji, a do końca roku dwieście. No ale już wiecie, o sąsiad, co, co sąsiad Władka odpalił? Co on to będzie orał, czy co? A nie wiem, nie wiem. Sąsiad Władkiem chyba orze w polu. Zobaczę zaraz. Kurwa, ja tu New Hollandem jeżdżę. Sąsiad Władkiem zapitola. Ale mu tam daje w palnik, normalnie, łokieć na tłoki. Tam tylko taką odcinę słyszę, takie u tu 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 tu. O kurde, ty. Co, zakopał się? Ło, ale chmurę puścił, masakra. Ej, bez kitu, on się <laughs> zakopał. Ej, no bez kitu, on zakopał się. <laughs> Sąsiad Władkiem się zakopał w polu. Ty, no bez jaj, no. No jak nie, jak tak? No stoi w miejscu i gazuje. <laughs> Chyba że w biegu nie wrzucił, no nie. Tylko właśnie nie wiem, czy czym on to jeździ. Dobra, jedziemy na gospo. Dobra, ja już się teraz pożegnam, bo, bo nie mam czasu, także w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw oczywiście łapkę w górę, yy, subskrypcję. Tutaj macie właśnie, o, na New Hollandzie subskrypcję, także taki sam czerwony przycisk kliknijcie tam na dole, żeby stał się szary i będzie git. Kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia i będzie gitara. Wbijajcie na Instagrama huilon kropka p l. A ja się z wami żegnam i co, do kolejnego odcinka, trzymajcie się, cześć.